Teraz Flurry Heart będzie jadła śniadanko. Jest trzeci dzień pobytu i teraz będzie jadła Flurry Heart śniadanko.
Jestem śpiąca, mamusiu.
Dobrze, Flurry Heart, już cię nakarmimy. Dobrze, to jemy. Chodź. A, tak.
Połaskocz mnie po brzuszku.
Dobrze, połaskotę cię jeszcze, zanim cię nakarmię.
Jeszcze, jeszcze.
A no, teraz już musisz zjeść. Nie będziemy się bawić, jak nie będziesz głodna, bo zaraz pójdziemy z pokoju na jakieś fajne zabawy.
Num, num, num. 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 Num, num, num.
Pojedzona.
Jestem śpiąca, mamusiu.
Nie wyspałaś się? Nie wyspałaś się, co? Co, nie wyspałaś się? Dobrze, to teraz się będziemy bawić. W pokoju, a później pójdziemy na jakieś zabawy. Na razie się bawimy w pokoju, ale później na jakieś zabawy pójdziemy. Bo wiesz, że tutaj są fajne zabawy, no to pójdziemy później na nie.
Pobawmy się. A kuku, widzę cię.
No i dobrze, widzowie, my się już z Flurry Heart widzimy na super fajnych zabawach.